Siemanko moi drodzy, w dzisiejszym filmie zajmiemy się cheat dziewięćset z Extra Stepa. Zaczniemy sobie więc od basica. Wejście do tutorialu do tego wejścia już jest zrobiony, także robimy sobie na początku samo wejście i próbujemy się zakręcić trzysta sześćdziesiąt stopni po nim, tak żeby wylądować naszym prawym barkiem troszeczkę bardziej do celu. Też patrzę się cały czas na cel, względem celu sobie naskakuję i próbuję sobie zakręcić cały ten ruch. Kiedy wychodzimy sobie z extra stepa, pamiętajcie o tym, żeby też podciągnąć spięte barki do góry, utrzymać wyprostowaną sylwetkę, tak jakbyście chcieli głową pointować w górę przy wyskoku. Czyli staramy się nie robić tak, że tu gdzieś się domykamy, tylko wyjście jest centralnie w górę. Dzięki temu będzie nam łatwiej utrzymać barki w linii, a dzięki temu też jeszcze łatwiej będzie ustawić nogi w linii, przez co jeszcze mocniejsze będzie kopnięcie. I build jest taki sam, próbujemy sobie trochę bardziej overcheatować to wejście, czyli troszeczkę, e, troszeczkę mniej twista zrobić, trochę większe wejście na ziemi i próbujemy sobie na razie przekręcić tak, żeby na końcu sobie zamienić nogi. Czyli wchodzę sobie w to, overcheatuję, delikatnie prawą nogę podnoszę. W miarę stopniowo też. Dociskam sobie po prostu twista, próbuję troszeczkę mocniej cały ruch zrobić, ale też jeszcze z overcheatem. Overcheat, podnoszę sobie nogę. I teraz też moim torsem wychodzę do góry, staram się spotować na cel, po prostu przytrzymuję rotację, cheat dziewięćset zrobione. Przy tym ekstra stepie też bardzo ważne jest to, żebyśmy dobrze utrzymywali nasze ustawienie klatki piersiowej, więc też nie lecimy tego ruchu już na starcie, zaczynając z prostej sylwetki, tylko też chowamy troszeczkę mostek i cały ruch staramy się pchać i do boku, i do przodu w tym samym czasie. Więc to nie jest taki ruch, że my go robimy tutaj za siebie, tylko musimy się nim napędzać troszeczkę bardziej w stronę celu i sam wyskok też pilnujemy, żeby troszeczkę w stronę celu pochylić się klatką piersiową, więc jak sobie wchodzę, to wyjście jest do góry z lekkim pochyleniem w przód. Klatka jest ciągle domknięta, dzięki temu łatwo mi utrzymać tą pozycję do cheata i mocno kopnąć na końcu moją nogą. I to wszystko, jeśli chodzi o cheat dziewięćset z Extra Stepa. Dzięki wielkie za obejrzenie. Do zobaczenia w kolejnym tutorialu.